Witam Was bardzo serdecznie w gameplayu z gry Outlast dwa Demo. E, dawno nie grałam w horrory, także myślę, że będzie ciekawie. Okej. Okay. I z góry mówię, że nie grałam w jedynkę, ponieważ oglądałam ją na YouTubie, także uznałam, że nie ma sensu. E, natomiast fabułę i cały przebieg mniej więcej znam. Dobra, zaczynamy. Uff.
Here, let me try a version that can serve as an intro for the whole piece. Tell me when we're good.
Okay, uh, we're, we're good.
Two weeks ago, a young woman was found wandering, barefoot, pregnant, and alone on a barren stretch of highway a hundred miles from the nearest... Oh!
The fuck?
Did you see that?
We lost the engine. Fuck! Fuck! Oh, Jesus Christ!
Five one nine, Juliet Going down!
I found you!
Oh, God! Oh, God!
Mayday, mayday, mayday!
Please, please, I don't want to die!
Go, go! one hundred!
Au. Nie, brele, nic nie widzę. Uh, przetrwały. Wow. Prawie jak ja rano. O Jezu, mogę już kręcić kamerą. Eee, to raise... Okej. Dobra.
Lynn!
Eee,
Lynn!
Okej.
Lynn!
O mamo. Okej. Tam jest jakiś domek. Zgaduję, że musimy do niego iść. Co to za... Dobra, nieważne. Dobra, shifting. <gasps> O, dobra, przeskakujemy. Czy tam... Czy tam coś było? Nie. Mam nadzieję, że nie. Halo? Serio? Nie będę pukać.
Tam się... Dobra, nieważne, chyba musimy. Tam ogólnie świeci się światło. Co nie jest dobry znak. Dobra.
Hello? I'm lost. And hurt.
Co? E, dobra, otwórz. Okej. Wnioskuję... Dobra. Nie, to nie. Idźmy... Oj. Idźmy tam. Co było? O, to nasz cień. Ojeju. Co? Okej. Dobra, ewidentnie. Halo?
Is anybody there?
Nie.
Please.
Nie, proszę, bądźcie zamknięte, błagam. Aha, muszę przytrzymać. E, u. Tu jest jakieś ciemne pomieszczenie. Jest tak niemiłosiernie ciemno. Dobra, wbijamy na... O, mamo. O, bateryjka. No tak, racja, przecież trzeba przeład... Co? O Jezus, człowieku. Nie żyjesz. Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Nie, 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 nie. Co? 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 To ja? Dobra, to na razie.
Ja już tam jednak nie chcę iść.
Who's...
Co? Co? Ktoś idzie, Boże, nie! Proszę! Ja nawet nie wiem, gdzie ja się mam ukryć. Halo?
Jesus.
Nie, zostaw mnie.
No.
Nie, fajnie. Dobra, bez jaj, tam ktoś był. Nie, kobietko. Czemu znowu słyszę kroki? Nie wiem, gdzie mam iść, Boże. Ja tam ewidentnie nie chcę wchodzić. I na całe szczęście nie muszę. Gra nam dała do zrozumienia, że chyba musimy iść w tamtą stronę. Super. Po prostu prześwietnie. O, aha. Dobra, okej. Okay. Ale nie wiem, czy... Halo, wyjdźmy może z tej beczki, bo mam wrażenie, że najgorsze już za nami. W sensie ten koleś już tutaj był i już sobie poszedł.
Oh, oh God.
No super. No super. Idźmy, idźmy tam. O matko, czy to jest moje odbicie? Okej. Halo. No nie, bez jaj. To już nie jest śmieszne. To nie jest zdecydowanie śmieszne. Przecież dopiero widziałam, że tam ktoś ewidentnie zamykał drzwi. Głupota.
O, bateryjka. Dobra. A... Halo, halo. Nie, nie podoba mi się to. Nie podoba mi się to, że mogę się tu ukrywać. Możliwość ukrywania się zazwyczaj oznacza jedno. Czyli, że ktoś może cię zabić. Tam ktoś szedł. Tam ewidentnie ktoś szedł. To ten psychol? No nie. O Boże. Dobra. Y... O matko, czy tam... Nie, nie podoba mi się to. Nie podoba mi się to. Jezus, nie. Kurde, aż zgubiłam klawisze. Boże. O nie, o nie, o nie, o nie, o nie. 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 Dobra. Chyba poszedł. Nie, no, nie, naprawdę. Serio? O, dobra, chociaż jedne drzwi. Okej. Nie fajnie.
Bardzo niefajnie. Czy tędy... Czy ja tędy mogę przejść? O. Okej. Niefajnie. Bardzo niefajnie. Czy my właśnie idziemy w stronę... Czemu zaczął... Czemu? Czemu jest taka muzyka? Nie podoba mi się to. W sensie takie jakby... Dum, dum, dum. Nie, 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 nie patrzę. Nie widzę, nie widzę, nie widzę, nie patrzę. Mm, kurde, muszę sobie... A! Nic nie widzę, nic nie słyszę, nic nie widzę. La, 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 la. La, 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 la. La, la, la. La, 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 nie fajnie. La, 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 la. La, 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 la. Uhuhu. No ktoś tutaj ewidentnie ma jakieś problemy emocjonalne. Uff. Nie machaj tak łapami. E, czemu ktoś się wyżywa na biednych... Misiu. Dlaczego? Nie rozumiem. A tego nawet nie chcę chyba zrozumieć. Halo, halo, halo. Dobra, to jest ściana. To ewidentnie kogoś ściągnięto. Dobra, przestań, cicho, okej? Nie ułatwiasz sprawy. Mogę przejść po martwych ciałach? Przepraszam. Uff, o, fuj, fuj. Dźwięki se mogli już. Ha, halo? Ha, ha, halo. O, o mój Boże. Ach. Nie, fajnie. Cicho, cicho, cicho. Ci-
Watch and keep, and send me quietly to sleep. Wash Savior, wash away all that I've been wrong today.
Co? Nie.
Help me every day to be gentle, gentle, more like thee.
Co?
My near and dear ones be always near and dear to
Cicho, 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 cicho. Dobra, wydaje mi się, że musimy tutaj iść. To są tylko straszne dźwięki, a jak sobie trochę wysunę słuchawki z uszu, to nie będą takie straszne, bo nie będzie słyszeć. Oh. Witaj, kucyku. Dlaczego? Dlaczego ty jesteś w to zamieszany? Huśtawko. Ty również. Serio? I zaraz ktoś mnie tam zepchnie. Pra- Nie! Jezus! Puść to! Zostaw! Nie! Serio? Co mam robić? O mój Boże, gdzie ja jestem? Nie, kurde, mogłam jeszcze nie zmieniać. O, dobra. Ej, mam zero, mam zero baterii. O mój Boże, ja, ja, nie, ja tego nie przejdę. Ja mam zero... Oj, dobra, muszę, muszę, la, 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 przestań gadać. Cicho. Cicho, cicho, cicho. Szybciej, da? Umiesz szybciej? Czy nie? La, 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 la. Nie słyszę żadnych strasznych dźwięków mordowania ludzi. Przykro mi. Przykro mi.
Please, Blake.
Super. Super, naprawdę. Baterio, dziękuję, że tu jesteś, naprawdę. Czy teraz mam więcej? Tak. Wyłączmy tą termo... termowi... Co? Raczej w szafce na akta się nie schowam, a tutaj mogę? Też nie. Super. Super. Uwierz mi, ja bardziej. Uwierz. Czy jest tu coś, co miga do mnie przyjazną... Yy... Nie wiem, te baterie tak na zielonkawo czy na biało, już nie pamiętam. No ale tak czy siak miga, nic. Okej. Co? Press? Spróbuj. <gasps> No, nie szczymie. Nara, ja stąd nie wychodzę. To jest moja po prostu strefa komfortowego bezpieczeństwa i ja... <sighs> Serio. Serio. Naprawdę. Zawsze to tak musi wyglądać. Zawsze każde drzwi muszą być zary- zaryglowane, przepraszam. Załóż to. Nie wiem, czy ktoś sobie tutaj zdaje sprawę z tego, że mi się baterie kończą.
A szkoła nie powinna być pusta o tej godzinie? Halo, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Okej, to... No naprawdę. Tutaj zgaduję. Aha! To nie jest śmieszne, to nie jest śmieszne, ani trochę. Pewnie... Co? Co, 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 co? Nie. O mój Boże, to brzmiało okropnie. Ja nie wiem... Okej, chyba nic nie ma. Czemu ten koleś ma głos, jakby po prostu był jakimś nędznym zbokiem? Naprawdę, to był po prostu śmiech z boka. Orzutniki. Matko. La, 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 la. Nie. No kurde, muszę. Muszę to mieć. Za szybko przeładowywałam te głupie...
Jessica? And Lynn. This was Jessica's.
Okej. Wow. Nie, naprawdę nie mogę tego już włączyć. A, dobra. I teraz tu będzie jakiś krzywy ryj. A! Nie, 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 proszę, nie! Nie! Zostaw, zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie. E, to hide, to hide, hide, hide! Nie chcę, zostaw mnie, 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 zostaw mnie. Za szybko te baterie zmieniałam, wiedziałam, znaczy nie wiedziałam, teraz już wiem. Dobra, przeładuj ją. O! Dlaczego to musi być takie straszne? Aaaa! Nie, nie, zostaw mnie, zostaw mnie. O, o, o.
Zostaw mnie. To nie, to nie. Gdzie ja mam iść? To było straszne. Tu się mogę schować na szczęście do wszystkich. Kurde, dobra, nie może być tak, że ja się ciebie... Aha. Ale dobra, gdzie ja mam teraz iść? Wszystko jest pozamykane. Halo, teraz jestem poirytowana akurat już. O, bateryjka. Tu hide, tu hide, tu hide. Wow. Jezus, taka jest, takie samo było w pierwszej części. Też się tak przechodziło. Zaraz tu mnie pewnie coś będzie gonić. Ja ją widzę. Teraz widzę więcej. A dobra, jeszcze tak z ciekawości. Tak też myślałam. Wow, jest zima. Jak miło. Nie ma tu czasem bateryjek? Nie podoba mi się. Halo, dobra. La, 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 la. Śpiewamy. Śpiewanie zawsze pomaga. Bądźcie zamknięte. Dziękuję. Jak ja lubię, jak są drzwi pozamykane i gra mi mówi idź tam. Dokładnie tam i masz tylko tą jedną możliwość. Aaaa!
Jessica.
Jaka Jessica? Zostaw Jessikę! Żadna Jessica, ani Brian, ani żadne inne dziecko. Tu się można skryć? Nie. Czyli tutaj, to jest logika. Teoretycznie, skoro nie można się skryć, to nie powinno też, trzeba być uciekającym. No nie, no obawiam się, że Jessica skończyła trochę źle. I co, i wyjdzie mi tutaj dziewczynka z ringu? Te drzwi, one w ogóle nie mają klamek, zacznijmy od tego.
Oh God. Jess.
Jessica. Nie podoba mi się to. Ani tro... O Jezus!
Fuck.
No i wpapało Jessikę. Jessica, halo? Jessie.
Wow! Aaaa! Nie! Wypad! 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 Nie, nie rób mi nic! Dorwałeś już Jessikę! Co? Co? Au, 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 ała.
Wherefore dost thou forget us forever?
O Jezus! O Jezus! O Jezus, biegnij! Nie wiem, gdzie biegnę. Boże, biegnij gdziekolwiek, matko. Co to? Co? Ranika? Co? Co? E, z tobą po prostu... Au! Dobra, jednak nie, to był głupi pomysł. A! Nie! Zostaw mnie! Ugh. No super. A, czyli tak nie miało być. No i tu cały czas łażą. <gasps> O mój Boże, to nie jest chyba normalny człowiek. On zaraz otworzy beczkę, prawda?
Circle us to the sphere.
Co? Ciu, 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 proszę.
I look despite the pain and beheld
Zamknij się.
leads to
Dobra, nara. O kurde, to nie był dobry pomysł, prawda? Jakim cudem przyszli pod tą beczkę, ja się pytam. To nie jest ta sama beczka. O mój Boże, tak, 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 tak. Szybko, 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 w końcu. W końcu. A, nie tu. Szybko, szybko. O Boże, światło. Yy, yy. O kurde! Nie! Nara. W stronę światła. W stronę słońca. W stronę... O kurde. Au. Au. Nie, znowu brelki. O nie, nie fajnie. <gasps> Nie, nie tym to soczkiem. Oj. Ała. Okej. To jest chyba koniec. Tak mi się wydaje przynajmniej. Nie jestem pewna. E, tak, to koniec. Serio? Zginęliśmy na końcu dema? A może nie zginęliśmy, może po prostu to była szybka, szybki zabieg kastracji. Było do przewidzenia. Tak czy siak, ja jestem przerażona, ja takich gier się panicznie boję, ale nawet mi się podobało. Także mam nadzieję, że Wam również. Do usłyszenia w kolejnych odcinkach i cześć.